Przejechałem drogę transfogarską oraz transalpinę. Moja rumuńska misja wykonana i czas wracać do kraju. Klasycznie nie obyło się bez przygód.
Cash, baby, cash. Typowe śniadanie każdego petrolheada w Rumunii. Naleśnik. No i butelka 5W40, bo powiedzmy kończą mi się zapasy. Od przydrożnego sprzedawcy kupiłem butelkę wina albo moczu. Jeszcze nie wiem, nie otwierałem.
Zatrzymałem się, żeby wlać dużo rumuńskiego paliwa, bo mój samochód trochę zgłodniał. No i ja również. Po drodze odkryłem prawdziwy raj.
Właśnie znalazłem rumuński salon Mercedesa i tak się właśnie rozglądam, co tu ciekawego mają. No Mercedes na Mercedesie. Wspaniałe. 4MATIC W124, tutaj W126, Lorinser, S-klasa, W124, też W124, CLK, Beczka, 190 z przodu, karawan z przodu, MB100 widzę, ta brzydka C-klasa coupé, same Mercedesy. Mercedes na Mercedesie. Jestem obywatelem III Rzeczpospolitej uwięzionym w Rumunii. Nie mogę przejechać przez granicę rumuńsko-węgierską. Strażnik mnie zatrzymał i powiedział, że granica jest zamknięta dla obywateli innych państw niż Węgry i Rumunia. Może zostanę tu na zawsze? Może zostanę cyganem? Dobra, były dwie granice do wyboru. Wybrałem jedną i mam nadzieję, że ta będzie otwarta i przejezdna. Nie wiem, może wojna jest? Ja teraz nie miałem zasięgu przez 2 dni. Może coś się stało w Europie. Ostatnie rumuńskie podrygi. Teraz będę jechał płatną drogą. A tamto przejście w lesie było bezpłatne oczywiście. I dlatego obywatele Rumunii i Węgier mają otwartą granicę, a ja mam zamkniętą. Już za chwilę granica. Z Węgrami niestety, ale no już o jeden kraj bliżej będę. No i nigdy tak się nie cieszyłem z bycia na Węgrzech. Czy w Węgrzech. Nigdy się tego nie nauczę. Nawet zaglądali mi do bagażnika.
Zatrzymałem się w najlepszym węgierskim hotelu, bo po kilku nocach w kamperze miałem ochotę wyspać się w normalnym łóżku. Choć z tym spaniem to nie do końca wyszło.
Takie tam 5 minut na czerwonym świetle. Poczekam. Jadę przez Słowację. Nie będę tankował w Słowacji, czy na Słowacji. To wcale nie ma związku z tym, że tutaj paliwo jest drogie w euro i tak dalej. To nie to. Zobaczcie, tak będziemy podróżować, jak nam zakażą samochodów z silnikami spalinowymi. Bo elektryki już będą stały rozładowane na poboczu.
Dobra robota, panie Obajtek.
Jakimś cudem, przekraczając słowacko-polską granicę, trafiłem do Kalifornii. Takie rzeczy tylko na moim kanale. Subskrybuj! Subscribe, bo jestem w Hollywood.
Polacy to mają fantazję i ja to uwielbiam. To się szanuje. Jak się bawię? Na polskiej ziemi świetnie się bawię. Odczepiła mi się zasłona, osłona silnika i postanowiłem już do końca odkręcić, włożyć do bagażnika, żeby to na spokojnie w Warszawie sobie założyć. No i burza zaczęła, lać zaczęło, wilki jakieś. Jeszcze gdzieś jedna śruba mi trzyma. Walczę, walczę. Jest dobrze. Aj, no chodź. Osłona zdjęta. Osłona zdjęta jest już w bagażniku. I będę w domu z nią walczył. Jadę 40 na godzinę, nic nie widzę. Wycieraczka zaraz mi odleci.
W końcu dotarłem do najlepszego miasta w Europie, w którym zawsze świeci słońce.
O tak. Dotarłem, wyszło 1725 mil. To jest tyle. Dobra, a teraz idę napić się piwa.